Historia Akademii Wychowania Fizycznego w Krakowie jest związana z historią Uniwersytetu Jagiellońskiego. To w owej szacownej wszechnicy w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku powstało Studium Wychowania Fizycznego przy Wydziale Lekarskim. W latach tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym działało ono w bardzo trudnych warunkach lokalowych. Liczyło zaledwie dziewięciu samodzielnych pracowników naukowo-dydaktycznych, a mimo to udało mu się wykształcić ponad sześciuset nauczycieli wychowania fizycznego. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku został zapoczątkowany nowy etap rozwoju. Wydział Lekarski Uniwersytetu przekształcony został w Akademię Medyczną, by następnie w tym samym roku wyodrębnić z jej struktur Studium Wychowania Fizycznego i przekształcić w Wyższą Szkołę Wychowania Fizycznego. Na pierwszego rektora wybrano profesor Eugenię Stołychwo. W chwili powstania uczelnia przy ulicy Śniadeckich posiadała zaledwie piętnaście etatów, w tym tylko dziewięć dla pracowników naukowo-dydaktycznych. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku rozpoczęto budowę nowych obiektów na terenie Parku Kultury i Wypoczynku, do czego ogromnie przyczynił się ówczesny rektor profesor Stanisław Panek. W tym samym roku uczelnia przekształciła się w Akademię Wychowania Fizycznego, by wkrótce potem przyjąć za patrona znakomitego sportowca, trzykrotnego olimpijczyka, wielkiego patriotę Bronisława Czecha. W swej długoletniej historii Akademia Wychowania Fizycznego w Krakowie wykształciła ponad dwadzieścia tysięcy absolwentów, a każdego roku o jej indeks stara się kilka tysięcy młodych ludzi.
Immatrykulacja i otrzymanie indeksu Akademii Wychowania Fizycznego w Krakowie to nie tylko zwyczajne rozpoczęcie studiów. To wpisanie się w historię przeszło osiemdziesięcioletnią uczelni, wywodzącą się z tradycji Uniwersytetu Jagiellońskiego. To przyjęcie wartości patrona uczelni Bronisława Czecha. To wreszcie możliwość poznania niepowtarzalnej atmosfery Krakowa, miasta królów polskich, stolicy kultury i nauki. Akademia Wychowania Fizycznego w Krakowie jest uczelnią nowoczesną, umożliwiającą swoim studentom szerokie kształcenie w ramach czterech kierunków studiów: wychowanie fizyczne, sport, fizjoterapia oraz turystyka i rekreacja. To uczelnia stwarzająca szerokie możliwości kształcenia, to uczelnia promująca kulturę fizyczną i zdrowy styl życia. To uczelnia, w której warto studiować.
Nowoczesne obiekty, na przykład stadion lekkoatletyczny z bieżnią tartanową, boisko do piłki nożnej, hala do zespołowych gier sportowych, dwie sale gimnastyczne, kryte korty tenisowe i pływalnia umożliwiają nauczanie na najwyższym poziomie. Pawilony dydaktyczne z salami wykładowymi, pracowniami i laboratoriami, a także biblioteką dopełniają reszty. Specjalistyczne wykłady i zajęcia prowadzą wysoko kwalifikowani wykładowcy z tytułami naukowymi oraz osoby spoza uczelni z dużą wiedzą praktyczną. Studenci mają możliwość zapoznania się i przeprowadzenia badań z użyciem najnowszych urządzeń pomiarowych i diagnostycznych wykorzystywanych we współczesnym sporcie wyczynowym. Uczelnia szczyci się dobrą bazą socjalną. Studenci zamiejscowi mieszkają w trzech pobliskich akademikach. Latem organizowane są obozy programowe we własnym ośrodku sportów wodnych w Załężu nad Jeziorem Rożnowskim, a zimą najczęściej w Zakopanem.
Akademia Wychowania Fizycznego organizuje dla swoich studentów obozy zimowe w zakresie narciarstwa zjazdowego, biegowego i snowboardu. Zajęcia prowadzą wykwalifikowani instruktorzy Polskiego Związku Narciarskiego, którzy przygotowują młodzież do poruszania się po stokach narciarskich w sposób przyjemny i co najważniejsze bezpieczny.
Akademia Wychowania Fizycznego w Krakowie kształci studentów na poziomie studiów licencjackich, magisterskich i doktoranckich. Studia odbywają się w trybie stacjonarnym i niestacjonarnym. Absolwenci na poszczególnych kierunkach uzyskują następujące kwalifikacje. Nauczyciela wychowania fizycznego z możliwością uzyskania uprawnień trenera drugiej klasy w różnorodnych dyscyplinach sportowych. Można też podjąć specjalizację dziennikarstwa sportowego. Interdyscyplinarną wiedzę oraz kompetencje specjalistyczne, w tym trenera drugiej klasy i menedżera sportu. Fizjoterapeuty z przygotowaniem do realizacji procesu rehabilitacji ruchowej w dysfunkcjach narządu ruchu oraz stosowania zabiegów fizjoterapeutycznych. Przygotowanie do pracy i kierowanie jednostkami gospodarczymi w turystyce i rekreacji.
Studia w naszej uczelni na kierunku turystyka i rekreacja cieszą się dużą popularnością. Ciekawy, zróżnicowany program nauczania, zajęcia poza uczelnią, obozy letnie i zimowe oraz możliwość odbywania praktyk za granicą to znakomita propozycja dla młodych ludzi. Satysfakcja i zadowolenie naszych absolwentów wynikają z możliwości znalezienia i wykonywania interesującej pracy w branży turystycznej.
Misją Akademii Wychowania Fizycznego w Krakowie pozostaje propagowanie zdrowego stylu życia. Studenci mają możliwość wyczynowego uprawiania sportu w klubie A Z S A W F Kraków oraz A Z S A W F Kraków Zakopane. W wielu dyscyplinach zrzeszonych jest ponad dwieście osób. Najlepsi z nich zdobywają laury w kraju, reprezentują Polskę w najbardziej prestiżowych imprezach sportowych.
Polki brąz! Jest medal, proszę Państwa! Cóż za niespodzianka!
Louisa Złotkowska. Congratulations, well done.
Nowo otwarty kierunek sport pozwala na znakomite łączenie nauki z wyczynowym uprawianiem sportu. Szczególnie dogodne warunki mają przedstawiciele dyscyplin zimowych, którzy mogą uczyć się i trenować w nowo otwartym ośrodku uczelni w Zakopanem.
Wśród absolwentów Krakowskiej Akademii Wychowania Fizycznego jest wiele wybitnych postaci, trenerów oraz znanych sportowców. Dobre imię uczelni rozsławiają również absolwenci niezwiązani ze sportem wyczynowym.
Zawsze będę pamiętał o tym, że najwięksi giganci prowadzili z nami zajęcia i to właśnie państwo nauczyli nas szacunku do przeciwnika, szanowania sprzętu, punktualności. Zawsze też będę pamiętał, że nie mówi się, że odbywa się olimpiada, tylko Igrzyska Olimpijskie. I proszę też pamiętać, że kiedy na nas, A W F-jaków, mówili magistrowie od fikołków, to wymyśliłem imprezę Liga Kulturalna Uczelni. I to właśnie najlepszy satyryk był z A W F-u, najlepszy poeta i najlepszy karykaturzysta. A najwięcej na sobie dziewcząt udźwi-, udźwignął student Uniwersytetu Jagiellońskiego.